Za kilkadziesiąt godzin będą miały miejsce w Polsce być może najważniejsze wybory od 1989 roku. Te wybory rozstrzygną, kto będzie rządził Polską w czasie wojny na Wschodzie, w czasie wojny na Bliskim Wschodzie, w czasie ogromnej fali migrantów, która być może wywoła wojnę wewnętrzną w Unii Europejskiej, a być może w warunkach już wojny globalnej, która się rozlewa z różnych stron powoli na cały świat. Jest ważne, czy będą rządzili ci, którzy budowali armię, czy ci, którzy ją rozbrajali, ci, którzy dogadywali się z naszymi wrogami, wpuszczając tutaj ruskich szpiegów, czy ci, którzy zrobili wszystko, żeby ich stąd wygonić. Wiadomo, jakie stanowisko ma obecny obóz władzy. Silna własna armia, sojusz z USA. To jedyne ugrupowanie, które tego typu poglądy głosi. Bo jedni uważają, że trzeba się pozbyć Amerykanów, drudzy uważają, że nie trzeba tak bardzo zbroić armii, a jeszcze inni chcą budować nasze bezpieczeństwo w oparciu o fikcyjną potęgę Berlina i nieistniejącej na przykład kopuły obronnej europejskiej. Ta kopuła nie powstała i być może nie powstanie, ale chcą rozmontować amerykańską i budować nam tutaj niemiecką. Jeśli ktoś popiera Konfederację, to ma takie poglądy. Ja się z nimi nie zgadzam, ale ma prawo, nie będę go teraz przekonywał. Jeśli ktoś popiera PiS, wie, jak głosować. Ale problem jest gdzie indziej. Słyszą Państwo, że jak ktoś odda na Konfederację, to tak samo jakby oddał głos na PiS, bo może będą rządzić razem. Nie wiem, czy będą rządzić razem, myślę, że nie będą, bo się zbyt różnią. Ale te głosy ważą inaczej i to trzeba wiedzieć. Otóż 1% głosów oddanych na PiS to przy obecnym poparciu jest około 6 mandatów. 1% głosów oddanych na Konfederację to są 3 mandaty. Co dzieje się z pozostałymi mandatami? Otóż te 3 pozostałe mandaty są dzielone pomiędzy pozostałe partie. To oznacza, że przynajmniej 1/3 mandatów, które wynikną z głosów oddanych na Konfederację, a zabranych PiS-owi, pójdzie do Platformy, SLD i jeśli przejdzie, bo mam tu wątpliwości, próg wyborczy Trzeciej Drogi. Jeśli Państwo nie chcą, żeby wasz głos pracował na partie, inne partie niż te, na które głosujecie, to musicie głosować w tej ordynacji na największą partię. Oczywiście, jeżeli ktoś się nie zgadza z nią, teraz go nie przekonam. Ale jeśli ta kalkulacja, że najważniejsze jest to, żeby wygrała partia, która ma największe szanse zrealizować to, do czego dążycie, to musicie głosować w tej ordynacji przy tak niewielkich różnicach na największą partię. Inaczej częściowo głosujecie na takie partie jak Platforma, SLD, Trzecia Droga i to jest wasze ryzyko. Ryzyko, które będziemy ponosić wszyscy.